Marek Molak, spodziewany czy niespodziewany uczestnik gali MMA VIP 3?
Wiesz co, to zależy, no jeżeli ktoś tam śledzi moją działalność w mediach społecznościowych, to pewnie wie, że sporty walki są mi bliskie od bardzo dawna. Ja tak naprawdę zawsze robiłem to tylko dla siebie i właściwie od bardzo dawna robię to tylko dla siebie i tak naprawdę niedawno poczułem taki głód sprawdzenia się. Bardzo fajna propozycja wyszła tutaj właśnie ze strony włodarzy MMA VIP i tak w ten sposób spełniam swoje małe marzenie.
Daro Lew to wymarzony rywal na taki, powiedzmy, udział właśnie na tego typu gali.
No jego ostatnie pojedynki pokazały, że nie jest w najlepszej dyspozycji, ale z drugiej strony ja jestem debiutantem, absolutnie nie mam prawa tutaj wybrzydzać. Myślę, że nie chcę mówić, używać sformułowań na wyrost, że traktuję ten pojedynek jako pojedynek na przetarcie, bo tak nie jest. Podchodzę do niego bardzo poważnie i absolutnie nie bagatelizuję swojego przeciwnika. Myślę, że na początek jest okej. Poza tym, wiesz, no lista zawodników debiutujących z Daro Lwem jest naprawdę długa i pokaźna, więc absolutnie chociażby właśnie jedno z większych nazwisk, tak.
No chociażby Szymon Kołecki. To zapytam inaczej, to jest motywacja do treningu, czy to jest motywacja w ogóle jakiś taki duch sportowy, wyzwanie wojownika tego typu?
Wiesz co, no to ja zacząłem trenować sporty walki dosyć wcześnie. Zaczynałem od boksu, potem przechodziłem przez Muay Thai aż do MMA i ze względu na profil wykonywanej pracy, czyli na aktorstwo, moja twarz zawsze była gdzieś tam narzędziem mojego zarabiania i mojego przeżycia i nie za bardzo mogłem sobie pozwolić na to, aby ryzykować uczestnictwem właśnie we współzawodnictwie tego typu, dlatego że no jest to kontuzjogenne, ale powiedzmy, że gdzieś wypracowałem sobie już jakąś odpowiednią pozycję, która pozwala mi na to, aby poprosić o jakieś udogodnienia związane z moją pasją, więc poza tym wszyscy, którzy ze mną współpracują, i producenci, i reszta doskonale wiedzą, że się tym zajmuję. Nigdy nie wpływało to na jakość mojej pracy i po prostu wykazali się dużym zaufaniem i pozwolili mi na to.
Czy są takie role, gdzie trzeba wykorzystać sprawność fizyczną na takim poziomie, żeby nie zatrudniać kaskadera wyspecjalizowanego?
Słuchaj, powiem ci zupełnie szczerze, że jestem zażenowany faktem, że w szkołach teatralnych nie uczą aktorów chociaż podstaw samoobrony. Dlatego, że zobacz, mamy teraz erę kina akcji. Te sceny walki, sceny jakichś martial arts są w kinie bardzo popularne, a potem aktorzy przychodzą na plan, mają jakąś tam bardziej skomplikowaną scenę do zrobienia i się okazuje, że zaczynają się schody, no bo oni gdzieś tam nie potrafią tego poukładać. Chyba że mają tam tygodnie wcześniej ustawione jakieś treningi.
No i tak, no tak mi się wydaje, że... Przepraszam, bo zgubiłem się, wiesz co?
Dobrze, to na koniec zapytam tak.
Tutaj posłuchałem, że zaraz zaczynają i się wystrzeliłem.
Wiem, zaraz zacznę. Zapytam sportowy wzór aktora i fightera. Razem, w jednym. Bruce Lee?
Nie, nie, Scott Adkins.
Scott Adkins, o!
Scott Adkins, Scott Adkins.
A dlaczego?
Dlatego, że no widziałeś, co on wyczynia, jak facet kopie, no gość jest po prostu doskonały. Jeszcze od czasów filmów Undisputed, kiedy oglądałem je z wypiekami na twarzy jako małolat, do teraz uważam, że gość jest absolutnie wzorem do naśladowania i jest no super. Zresztą takich mistrzów sztuk walki w kinie jest naprawdę, no może nie w naszym, ale ogólnie w kinie światowym jest naprawdę sporo i zawsze warto się przyjrzeć, bo jest to fajne szerzenie kultury.
Dziękuję bardzo. W takim razie życzę powodzenia w walce i oczywiście, żeby nikomu się nic nie stało i żebyście zachowali zdrowie.
Ja również zapraszam wszystkich bardzo serdecznie 29 na moją walkę. Dam z siebie wszystko. Mówią, że lew jest groźny, ale ja mogę być jeszcze groźniejszym.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.